Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Minecraft. I teraz zrobimy jedną rzecz. Ja sobie tutaj włączę ekwipunek, ponieważ czytałem wasze komentarze. Chcieliście bardzo muzyczkę z Kevin MacLeodem, McDonald, jak tam, no wiecie, będziecie mieli w opisie, tak więc nie martwcie się. Mam nadzieję, że muzyczka nie będzie za głośna. Widzę z tego, co tutaj widzę, to że nie jest za głośno. Tak czy siak, dzisiaj sobie troszeczkę pobudujemy, ale będziemy również sobie tutaj ogarniać właśnie portal, czyli to będzie takie po części będzie budowanie i po części będzie przygoda. Jak już widzicie, jestem właśnie w domku. Tak więc nic się nie martwcie. I właśnie jedna rzecz, ponieważ byłem na Peaceful z tego względu, że bardzo ciężko mi było dojść do domku. Znaczy bardzo często, ciężko było mi wyjść z kopalni. Było tam strasznie dużo mobów, które mnie cały czas atakowały, ciule jedne, nie mogłem wyjść. A nie chciałem zginąć tak między odcinkami, bo to już by była kompletna kicha, to już bym wolał zginąć na odcinku, żebyście chociaż to widzieli, się pośmiali. Tak więc, cóż, po prostu tego nie zrobiłem. W sumie nie mam kilofa, to nie wiem, po co ja tutaj w ogóle przyszedłem, ale zrobimy sobie jedną rzecz. Tutaj mam niedaleko, jak dobrze wiecie, lawę. Ja ją chciałem po części wykorzystać, ale zrobimy taki myk, że ja po części ją tutaj jakby tak, o zaraz wam pokażę, po części ją tak jakby zalepimy. Ale nie tak kompletnie, że wiecie, że ją zalepię i nic nią nie będę robił, tylko po prostu ją jakby odgrodzę i zaleję wodą. Po co ją zaleję wodą? Po to, żeby kurde zdobyć z niej potrzebny do budowy portalu obsydian, który myślę będziemy sobie mogli właśnie zrobić. Ogólnie testuję sobie też nowe ustawienia, że tak powiem, OBS-a, ponieważ jak w dalszym ciągu nagrywam OBS-em oczywiście Minecrafta. I powiem wam, że odkryłem ostatnio taką bardzo jedną ciekawą funkcję, mianowicie właśnie nagrywanie, żeby po prostu tak procesor nie był obciążony, to nagrywanie tam przy pomocy karty graficznej, że karta graficzna w miarę jakoś sobie tam wyrabia, no bo kurde nie po to kupiłem ją za takie kuźwa pieniądze, żeby ona nie wyrabiała, więc póki co sobie testuję to w ten sposób i spisuje się to naprawdę dobrze. Nawet w tych grach takich normalnych, gdzie wcześniej po prostu sobie testowałem OBS-a, no to teraz już tak się nie przycina i tak dalej, więc zobaczymy. Na razie Minecraft chodzi dobrze, 60 FPS-ów. Nie będę raczej próbował nagrywać mimo wszystko Full HD, bo widziałem, że jednak coś mi tam źle to chodziło. Jeżeli to jeszcze ogarnę, to może w przyszłości będą materiały jeszcze tam jakiejś lepszej jakości. Chociaż myślę, że Minecraft w 720p jak najbardziej starcza, bo jest w miarę płynnie i tak dalej. Tu sobie żelazo cały czas się będzie zbierać. Elegancko mamy już tak. I teraz tak, biorę wiaderko oczywiście. Bierzemy dirt, myślę, że dirt będzie lepszy. Bierzemy sobie łopatę na pewno. Siekiera, na razie siekiery nie potrzebujemy. Jedzenie myślę, że mógłbym sobie wziąć, ale tak w razie jakbym zginął, to sobie wezmę tak może tylko 8. Tak jakbym był po prostu głodny, to sobie teraz troszeczkę przekąsimy elegancko i lecimy po Po obsydian. Obsydianu potrzebuję 10 sztuk. Dobrze mówię? Raz, 2, 3, raz, 2, 3, 2, 2 i 2, 2, tak. Ogólnie mógłbym użyć 14, ale nie ma sensu, ponieważ to będzie w ścianie, więc nie będzie widać, że tak powiem, boków, więc nie ma co marnować aż tyle, czekajcie, bo nie mam wody. Nie ma co marnować po prostu aż tyle. No co ja chciałem powiedzieć? Bloków. No tak, właśnie. I aż tyle lawy przede wszystkim, właśnie. Dobra, tak więc zrobimy to jakoś w ten sposób, że ja sobie musiałbym tutaj po prostu zejść. Jakoś w ten sposób i się tutaj... Wow, zakleiłem lawę. Kurde, zakleiłem lawę. Właśnie tego nie chciałem zrobić, ponieważ nie chcę całkiem się pozbywać tej lawy, a takie zalepianie to mi się wydaje, że ja w ten sposób się lawy pozbyłem. Dobra, czyli teraz jeżeli wyleję wodę, powinno to nie przejść na drugą stronę. O ile dobrze znam Minecrafta. Ewentualnie zlamię i po prostu tego tak nie będzie, ale zobaczymy. Dobra, my sobie może tak gdzieś przejdę tutaj i teraz próbujemy to wylać tam. Dobrze, jeszcze czekajcie, jeszcze zrobimy to w ten sposób, zabierzemy tu wodę i jeszcze rozlejemy tutaj. Elegancko. No i teraz tak, żeby nam nas, prawda, nie utopiło, przede wszystkim nie przypiekło, to sobie to zrobimy w ten sposób. Tutaj mamy nawet więcej niż 10 sztuk, nie będę widział, ile tego tam kopię, ale jeżeli pod spodem będzie lawa, okej, czekajcie, chyba pod spodem nie ma lawy z tego co widzę, chociaż jeszcze chcę zobaczyć, czekajcie, tak wykopiemy gdzieś w środku, na przykład może o, tu, tak tutaj, w środku, czy jeżeli tutaj jest lawa po prostu, to sobie woda spadnie i zrobi się z tego obsydian i nie stracimy tego obsydianu, który wykopaliśmy. Czy tak będzie? Tak będzie. Dobra, czyli chyba tutaj ewidentnie nie ma lawy, aczkolwiek zachowamy sobie na pewno troszeczkę ostrożności. Nie będę na pewno stał tutaj i kopał po całą, bo to by był kompletnie bez sensu, ale wykopiemy sobie parę sztuk właśnie tego obsydianu. I tak, przede wszystkim co chciałbym wam powiedzieć na sam początek odcinka, co w ogóle zapomniałem, ale już wam mówię teraz. Dodatkowo, że jest muzyczka, no to chciałem wam naprawdę bardzo, bardzo z całego mojego serduszka podziękować. Czekajcie, podziękować wam za to, że po prostu oglądacie taką serię, ponieważ jest to seria naprawdę na luzie. Gram co prawda na tych najnowszych wersjach, ale tak nie robię nie wiadomo czego nadzwyczajnego, po prostu sobie gram w Minecraft i z wami przy okazji rozmawiam, ale jak widać dosyć wam się to spodobało. Nie stawiaj mi tu pochodni, stary, nie potrzebuję pochodni. Dosyć wam się to spodobało i z tego względu no, mi się również bardzo podoba to nagrywać tak naprawdę, ponieważ no kurde, taka luźna rozgrywka w Minecraft jest bardzo moim zdaniem ciekawa mimo wszystko, w jakimś tam sposób po prostu. Można sobie to pooglądać, można sobie, nie wiem, wypić kawę, herbatkę, cappuccinko, nie wiem, kawusie, zjeść sobie zupkę, no nie wiem, no różne sposoby, coś mi tam Obsidian spierdzielił.
Tutaj mi spadł, dobra. I okej, ja sobie może wykopię tak. Jeszcze tylko 5 sztuk, nie będę tutaj kopał więcej, bo tak naprawdę nie ma sensu. Nie chcę zabierać wam za dużo czasu odcinka. Zobaczymy, czy jak przejdę do Netheru, czy mi na przykład jakieś klatki nie spadną, czy coś, ponieważ tak powinno, nie powinno, tylko nieraz tak po prostu było, to się okaże, wszystko się okaże. No i tak, ogólnie czego w sumie, co poruszałem też na odcinku chociażby z Far Cry, jakiegoś tam odcinek chyba 13 czy któryś, czy 12, teraz nie pamiętam. Jakby dziękowałem wam za PGA, za Stars for Fans po prostu, osoby, z którymi się po prostu spotkałem. Ja wiem, że tutaj na tym kanale są osoby głównie, które lubią Minecrafta, ale takowe również spotkałem właśnie te młodsze, myślę, osoby, które gdzieś tam oglądają Minecrafta, chociaż te starsze też, co się pytałem, to mówią, że Minecrafta znają i oglądają, więc nie jest źle. To nie jest tak, że tylko mnie młodzi widzowie oglądają i tylko i wyłącznie młodzi oglądają Minecrafta, ponieważ ci starsi również, co was też oczywiście serdecznie pozdrawiam. Wszystkich tak naprawdę was pozdrawiam. I bardzo wam dziękuję, kurde, po prostu, że byliście, że mogłem was spotkać. Wiem, że wielu z was spotkać nie mogłem. Gdzie ten blocek? Gdzie ten blocek? Tu jest blocek, dobra. Wiem, że wielu z was nie mogłem spotkać ze względów takich, że po prostu mnie nie znaleźliście, chociaż kręciłem się jak głupi w sobotę po całym PGA, po całym Stars for Fans i naprawdę próbowałem was znaleźć. Kręciłem się koło sceny, kręciłem się koło różnych stoisk. Kto mnie znalazł, ten mnie znalazł. Naprawdę było fajnie. Widziałem wielu z was tak naprawdę, mimo tego, że mówiłem, nie bójcie się, podchodźcie. Widziałem wasze po prostu, wasz wyraz twarzy, jak mnie widzieliście. To było coś takiego, znam go, ale kurde, nie podejdę, nie wiem, baliście się mnie. Widziałem taki strach w oczach, nie wiem, z czego to wynika, bo ja naprawdę mówię, że wy nie musicie się bać do mnie podchodzić, ja nie jestem jakimś strasznym typem, ja nikogo jeszcze tak naprawdę nigdy nie wygoniłem, wręcz chciałbym, żebyście właśnie podbijali do mnie i ze mną gadali, ponieważ no przede wszystkim po to są takie imprezy, tak? Tak więc byłem tak lekko, może nie zniesmaczony, ale no taki może trochę smutny, że właśnie na przykład nie podbiliście do mnie, pomimo tego, że mnie poznaliście. A sam no tak mi głupio, co będę do was podchodził, jak nie jestem, znaczy byłem pewny w sumie, że mnie znacie, ale wiecie, tak podchodzić youtuber do widza, to tak, to tym bardziej takie osoby po prostu za nie mówiły i nie wiedziały, co mają powiedzieć. Ale myślę, że... Czekajcie, bo nie wiem, czy mam flinta. <clears throat> Flint. Mamy flinta, dobra. Tak więc no nie wiem po prostu, co mam tutaj powiedzieć. No szkoda, szkoda, ale i tak dziękuję wszystkim osobom tak naprawdę, z którymi jakoś tam pogadałem i na pewno wy również mi jakoś tam podziękujecie, mam nadzieję, w komentarzach, że nie wiem, spotkaliście się i tak dalej. A jeżeli nie spotkaliście, również możecie napisać i na przykład, nie wiem, gdzie chodziliście, to wam powiem na przykład, czy tam byłem, czy tam nie byłem, bo może na przykład chodziliście w takich miejscach, gdzie mnie nie było. Chociaż tak naprawdę po wszystkich stoiskach, po wszystkich halach chodziłem, naprawdę, uwierzcie mi, kręciłem się jak smród po gaciach, bym powiedział.
Więc nie powinno być żadnego problemu, żeby mnie znaleźć, ale jednak no, u ludzi było naprawdę w cholerę i tak naprawdę nawet ja nie spotkałem tak naprawdę wszystkich, których chciałbym spotkać, ponieważ chociażby szukałem Purposa i w momencie, kiedy ja poszedłem coś zjeść, okazało się, że on tam gdzieś tam się kręcił i no i go nie spotkałem, ale gdzieś tam był. Tak, <laughs> tak więc jeżeli Purpos to oglądasz, to cię oczywiście pozdrawiam i szkoda, że się nie spotkaliśmy, ale jeszcze się kiedyś spotkamy, nie bójcie się. Dobra. Możemy sobie tutaj podpalić portal, ale ja sobie zrobię jeszcze jedną rzecz, ponieważ potem mi będzie ciężko tutaj kopać, to ja sobie zrobię to w ten sposób, że najpierw sobie to troszkę kopię. Właśnie tak. Okej. Tego się w sumie nie spodziewałem, że tu już mi się skończy góra. Czyli wychodzi na to, że mój plan rozbudowy tutaj może się nie powieść, aczkolwiek zrobimy to jeszcze inaczej. Ja sobie zalepię to. Zalepimy tutaj. To sobie dobuduję troszeczkę terenu z zewnątrz i tu będzie taki po prostu zakręcik i tutaj chyba dalej w bok. Chociaż czekajcie, jak to tam wygląda? Czy ja mogę się tam... Czy ja mogę się tam gdzieś w bok? No tutaj w bok jest jeszcze miejsce w sumie. Ciężko, trochę ciężko, powiem wam szczerze. A myślę, że to sobie ewentualnie pokminię poza odcinkiem tak po swojemu. Jeżeli macie jakieś pomysły, jak możemy właśnie rozwiązać ten problem, że tutaj już jest koniec góry. Myślałem ewentualnie, wiecie co można zrobić? Można zrobić bardzo fajną rzecz. Powiedzcie, czy jesteście za tym, bo myślę, że to będzie spoko. Po prostu, tak jak jestem tutaj, schody w dół, tak? Bo wtedy wystarczy lekko tutaj ewentualnie dobudować terenu i zrobić normalne schody w dół. Można drabinkę, można coś, ale myślę, że chyba schody będą lepszym rozwiązaniem i wtedy normalnie w prawo, w lewo będziemy mogli sobie odbijać. To musicie mi koniecznie napisać. Myślę, że to jest bardzo fajny pomysł, ale czekam na wasze komentarze. Tak więc tak, czekajcie, mam zbroję, mam pochodnie, mam kilofa, w sumie kilofa diamentowego nie potrzebuję, wezmę sobie żelazny, żarcie jak najbardziej jeszcze sobie wezmę, łuk, walić ten łuk tak naprawdę, cobblestone'a również sobie troszeczkę wezmę, wiadomo, tam podbudowanie terenu i tak dalej. Czy mam jakieś jeszcze pochodnie? No, chyba nie wiem. Powiem wam, że nawet mi się przyjemniej też gra, jak jednak jakaś muzyczka w tle sobie leci. To jest o tyle dobrze, że ja sobie ją puściłem normalnie z odtwarzacza. Więc tutaj mówię, taka moja sugestia i moje takie prośba, żebyście mi napisali, czy muzyczka nie jest za głośno. Jeżeli będzie za głośno, ją przyciszę następnym razem. Jeżeli będzie za cicho, również ją ewentualnie troszkę podgłośnię. Aczkolwiek myślę, że muzyczka powinna być naprawdę, naprawdę w tle, żeby nie przeszkadzała w rozgrywce. Ale mimo wszystko bardzo fajnie mi się jakoś tego słucha. Taki klimacik jest, bo jednak słyszę bardzo wyraźnie grę, wszystkie te dźwięki, a muzyczka sobie tam w tle gra, więc myślę, że jest fajnie.
Muzyczka sobie tak gra tak delikatnie, bardzo delikatnie. Taka spokojna muzyczka. Dobra, możemy się przekimać tak, że była dzień, dokładnie, odmiana, polski język trudna jest, nieważne. I odpalimy sobie portal, jestem ciekawy, gdzie mnie przeniesie. Yeah! Yeah, dobra. Flint sobie myślę weźmiemy, ponieważ, no wiecie, gasty lubią psuć portale. Pochodni troszeczkę mam, więc myślę, że nie zginiemy. Jedzenie mam, broń jakąś mam, chociaż nie zamierzam walczyć chociażby z pigmenami, bo mogłoby się to źle dla mnie skończyć. A, mówiliście, żebym stworzył sobie na przykład diamentową siekierę zamiast na przykład miecza, no bo miecz to będzie tam miał 7 damage'a, a tu ma 6, więc chyba nie ma sensu marnować tak diamentów, ale to się zajmiemy może tym później. Mam 26 sztuk, znaczy 26 tego. No, experience'a, poziom po prostu, level i tak dalej. Więc wypadałoby na przykład zrobić enchanting table, a enchanting table robi się z diamentu, robi się z książek, które chyba, no mam jedną skórę, to by trzeba było po skórę iść, ale można by było zrobić, nie byłoby problemu. Trzcinę mam, więc też kartki sobie zrobię. Tylko obsydian, więc ewentualnie jeszcze po obsydian sobie skoczymy. Zobaczymy, ile ten odcinek będzie trwał. Tak naprawdę ja do Netheru chcę tylko na chwilkę wygenerować go, zobaczyć, co tam jest. Może gdzieś się uda w pobliżu mieć jakąś twierdzę. Zobaczymy, jak te klatki się teraz zachowają. Jestem bardzo ciekawy. We need to go deeper. Dokładnie tak, downloading. I jestem tutaj. Powiem wam, że nic tutaj nie spadło w FPS-u w programie. Cały czas jest 60, tak więc jest fajnie. Dobra, jestem ewidentnie w jakiejś jaskince. Czyli szczerze mówiąc, nawet mi się to podoba, ponieważ nie jestem na razie narażony od razu na atak gastów. Mamy dużo kwarcu, to mi się na pewno przyda. Kwarc to był chyba kwarc, tak? Nether quartz, jakoś tak, czekajcie, wykopię, bo nie pamiętam. Tak, nether quartz. No to jest o tyle fajne, że bardzo fajnie można szybko sobie nabić levela, po drugie, no można sobie potem zrobić jakieś fajne bloczki, które nam upiększą domek, więc sobie tutaj pozbieramy, jak już tutaj jestem, to tą chwilkę możecie mi wybaczyć, że sobie pozbieram tego kwarcu. Przy okazji sobie nabiję troszeczkę levela i zastanawiam się, na co mógłbym wydać mój 30 prawie że poziom, bo chcę jednak zebrać chyba do 30 poziomu i coś zenchantować. Wiem, że teraz potrzeba do enchantów lapis lazuli, więc to mi mówiliście przy okazji, jak zbierałem, bo właśnie lapis lazuli, to sobie przypomniałem. Tak więc oczywiście dziękuję wam, bo zapomniałem o tym fakcie w sumie. To było jakiś czas temu dodane, chyba w 1.8 nawet, chociaż nie jestem pewien, bo już bardzo dawno nie używałem Enchanting Table'a. I no, było tak to dodane. Wszystko spoko, przynajmniej się ten lapis do czegoś jeszcze poza blokami i kolorowaniem wełny przydało, więc to nie jest w sumie zły pomysł. Postawię sobie tu pochodnię, w sumie, bo tak trochę ciemno. Zaraz mówicie, LJ, my nic nie widzimy, ale już widzicie, spokojnie. Dobra, mamy jeszcze oczywiście glowstone, który się teraz załadował tak śmiesznie. Uuu, ale śmiesznie. Musiał się przekopać, żeby tam coś widzieć. Tam mamy pigmena, tutaj również mamy kwarc, to sobie go w sumie wykopię.
No raczej 30 levela tak szybko tutaj nie nabiję. Chociaż mógłbym, ponieważ troszeczkę bym sobie pokopał tego kwarcu i bym go nabił, ale nie chcę jakoś tak strasznie dużo odcinka marnować. Chociaż ten odcinek myślę, że również będzie troszeczkę dłuższy, ponieważ tak jak to mówiliście, no chcecie, lubicie dłuższe odcinki, więc nie ma problemu, a plus to, że będzie muzyczka, no to nawet jak czasami czegoś nie będę mówił, no bo nie mogę cały czas miętolić jęzorek, chociaż i tak to robię, ja mam kuźwa, jak ja się zacznę mówić, to jak ja się zacznę mówić, tak, oczywiście. Jak ja zacznę mówić po prostu, to nieraz końca nie ma, więc to akurat z tym problemu chyba nigdy nie miałem. Ale ewentualnie jak nic nie mówię, no to leci sobie muzyczka, więc myślę, że to jest takie dodatkowe urozmaicenie, więc jeżeli wam się muzyczka w tle podoba, oczywiście łapka w górę i będę bardzo zadowolony. <laughs> I będzie więcej odcinków z muzyczką w tle, myślę. Ponieważ ją mogę używać w sumie, bo jest tam Creative Commons i tak dalej, więc nie ma problemu. No wiecie. No wiecie. Dobra. Ogólnie tak, bo to jest, mam to zamiar wrzucić 20. I teraz bardzo, bardzo, bardzo ważne pytanie. W sumie szkoda, że zadałem je dopiero teraz, bo nie wiem, czy ktoś dotrwa do tego czasu. Chociaż myślę, że oglądacie przynajmniej w większości te odcinki. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to możecie, nie wiem, coś napisać ewentualnie, że nie wiem, oglądacie to w tej godzinie, czy coś tam jecie, no różne tak naprawdę komentarze. Napiszcie mi, czy chcielibyście serię z Minecraft Story Mode. Ja nigdy czegoś takiego nie nagrywałem podobnego, ale że ten kanał jest typowo minecraftowy, takiej tematyką, to myślę, że taką seryjkę można by było zrobić. To jest coś na zasadzie The Walking Dead, ale że tu nie będzie takiego problemu, myślę, że jeżeli chodzi o fabułę, że to ma swoją jakąś tam własną fabułę ten Minecraft, więc można by było coś takiego nagrać. Ja z miłą chęcią bym coś takiego nagrał, to by było coś innego też dla mnie, coś takiego ciekawego i myślę dla Was również, więc to mi musicie na pewno, na pewno, na pewno nie zapomnijcie, błagam Was napisać, zastopujcie na chwilę filmik, nic Wam się nie stanie, żebyście nie zapomnieli i napiszcie tak, chcemy Minecraft Story Mode, myślę, że to będzie bardzo fajna nowinka na moim kanale. Dobra, myślę, że możemy wrócić. Nabiłem 28 level, nie jest źle. Wracamy sobie do naszego domku. Schowamy sobie to, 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 to. To też. Bierzemy sobie nasz diamentowy kilofik i pójdziemy sobie jeszcze wykopać właśnie te 4 sztuki, chyba 4 sztuki z tego co pamiętam właśnie obsydianu. Czyli w sumie mogę to wykopać od razu. Wodę oczywiście sobie weźmiemy, żeby się nie upiec. I teraz czekajcie, czekajcie, czekajcie. Karteczki. Karteczki się robiło dając w pionie czy w poziomie. Ja nigdy nie wiedziałem tak naprawdę. W poziomie, dobra. To zróbmy sobie... W sumie ja nie potrzebuję aż tylu, bo potrzebuję jedną książkę, więc nie ma sensu <clears throat> aż tyle robić. Dobra, i książeczkę robimy w ten sposób. Co ja tam robię? Dobra. No, nie, tu. <laughs> W ten sposób, dokładnie. Dobra, więc mamy książeczkę, mamy diamenciki, bo to chyba 2 diamenty potrzeba było i na samym górze książeczka, dokładnie.
Tak więc nie starczy mi niestety na siekierkę. Dobrze, że jej nie zrobiłem, bo miałbym troszkę przerąbane. I lecimy po obsydian jeszcze. I <laughs> Minecraft. A, tu była woda, zapomniałem. <laughs> Dobra, czyli jeszcze 4 sztuki obsydianu poproszę. I będę bardzo zadowolony. To sobie od razu jakiś enchanting table. A nie, co ja? Przecież ja sobie nie zenchantuję nic na 30 level. Przecież kurde nie mam książek. <clears throat> Tak więc na pewno sobie jeszcze skoczymy na jakieś polowanko na krówki. Oj, na pewno. No i przydałoby się zrobić jakąś plantację trzciny cukrowej. Żebym mógł zrobić z tego książki. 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 Dobrze, tutaj mamy troszkę więcej obsydianu, to mi się na pewno w przyszłości przyda. I jeszcze jedna sztuka i będziemy kwita. I będzie elegancko. I będzie git. No i pięknie, ładnie. Dobra. A tak więc wychodzimy. Cześć, świnia. W sumie... A dobra, nie potrzebuję cię na... Lepsza kolizja jest chyba z mobami, tak mi się wydaje. Kiedyś to się przez moby dosłownie przebiegało, a teraz ta świnia była ewidentnie przeze mnie popychana. I to tak konkretnie, ja czułem ten opór, nie? Kurde, Minecraft się dość zmienia i to nawet na lepsze czasami. Dobra, ogólnie też mi pisaliście, jak zrobić tarczę, więc sobie to też bym chciał w sumie wypróbować. A robi się ją tak, że czekajcie, gdzie jest żelazo? Żelazo jest tutaj, bierzemy sobie, nie, ja nie chcę mięsa, chcę żelazo, panie, spokojnie. Zrobimy sobie ten enchanting table od razu, czemu by nie? Potrzebuję żelaza i potrzebuję deski dookoła. Więc zobaczymy, czy mieliście rację. Mam nadzieję, że mnie nie okłamaliście. Nie. Nie. Czyli chyba jednak mnie okłamaliście, chyba że to chodziło o drewno, a nie o deski. Może ja mam po prostu sklerozę, ale mi się wydaje, że to jednak chodziło o deski. Bo ktoś mi tam napisał, że na środku żelazo i dookoła deski, ale bez boków. No to tak zrobiłem, więc może zrobimy to z drewna. Nie, nie. Ewentualnie możemy to zrobić w ten sposób, że może na krzyż trzeba dać żelazo. Coś w tym... Jeszcze jedno. Jaj. Okej. Zamknij drzwi, bo mi ktoś wejdzie jeszcze. Może to trzeba zrobić na przykład tak i tak. Nie. No, nożyc nie chcę na razie. Czekajcie, jeszcze może to pokminię. Ja wiem, że mógłbym to sprawdzić na internecie, ale tak jest o wiele lepiej. Jeszcze nigdy chyba nie odgadywałem typowo tak craftingu jakiejś nowej rzeczy, bo nie wiem, czy crafting w ogóle jeszcze jest dostępny tak naprawdę, jeżeli chodzi o tarczę. Zaraz to zobaczymy. No próbuję takie najbardziej, moim zdaniem, logiczne ułożenia, aczkolwiek chyba coś mi nie wychodzi.
Nie no, ona jest bardziej z drewna niż z tego, no, a może po prostu z drewna. Nie no, tak to nie będzie, no. Sorry, nie dam rady na razie. Dobra, walić. Na razie sobie zrobimy po prostu Enchanting Table. Dokładnie tak, Enchanter, yeah. To sobie wszystko odłożymy. No i co? Enchanting Table w tym momencie potrzebowałbym, żeby był w jakimś takim konkretnym pomieszczeniu, żebym go już nie musiał przemieszczać i ten pomysł naprawdę z taką jakby mini piwniczką czy czymś mógłby być spoko. Po prostu tutaj się wkopać. Dosłownie za tym wkopać się. Zrobić schodki. O, bo tutaj jeszcze widzicie jest... O, tak coś. O, normalne schody. Nie robiłbym tutaj z takich półpłytek, bo to one się wtedy bardzo rozciągają. Tutaj mamy przy okazji węgiel, bardzo fajnie. Więcej węgla. Tam mi pisaliście, że masz tak dużo nie kopał na odcinkach. Znaczy, jeżeli chodziło o tamten poprzedni, który byłem w jaskini, ale wiecie, no chciałem to wszystko zeksplorować jak najlepiej, więc przez to tak to poświęcałem dużo czasu na to. Dobra. Tak. I tutaj po prostu muszę więcej wykopać. <clears throat> Nie wiem, ile w sumie muszę zejść, no ale tak parę poziomów chcę zejść, żeby potem nie mieć problemu z budowaniem. Więc jeszcze na pewno to sobie muszę wykopać. No i to również chyba mógłbym wykopać, tylko o, tutaj właśnie już będzie o, jakoś tak. No i w sumie jak tu położę schody, no ja lubię sobie dosyć dużo luzu robić, jeżeli chodzi o wchodzenie po schodach. O, coś w tym stylu i to bym musiał o jeden poziom wszystko tak naprawdę podnosić. Tak więc musiałbym to zrobić jakoś w ten sposób. Tak. I tak. No na razie teren tam z dupy jest trochę dobudowany, ale mniej więcej tak to musiałoby wyglądać. Tutaj sobie na razie dam po prostu pochodnie, tak żeby to było wszystko ładnie oświetlone. I jeszcze czy nie? Czekajcie. Tak. No dobra, myślę, żeby było spoko ewentualnie. Zaraz zobaczymy. W sumie nie, bo tu jest jeszcze trzeba dół. Jeszcze w dół zejdziemy. Lepiej zejść niżej i mieć to z głowy, niż potem się tak naprawdę męczyć, więc jeszcze to zrobimy jakoś tak i tak. No i tutaj już wtedy myślę, że nie będzie żadnego problemu. Tutaj jeszcze ewentualnie widać, że jest problem, ale już jestem tak naprawdę praktycznie pod powierzchnią ziemi, więc chyba nie jest źle. Tutaj i ewentualnie jeszcze jedno w sumie w tą, więc tak, tu muszę wykopać, dokładnie tak, o to chodziło. Tu sobie dobudujemy tak pseudo teren. <laughs> Dobra, no i jakoś by mniej więcej to tak to wyglądało, czyli po prostu tutaj w prawo i w lewo byłby korytarzyk.
I ten korytarzyk nawet mógłby po prostu prowadzić tutaj tak wąski, żeby był tutaj tylko i wyłącznie enchanting table. Ewentualnie zrobić taki grubszy i jakieś takie wgłębienie. No tutaj trzeba troszeczkę pokopać, pokombinować. Ja myślę, że sobie to zrobimy wszystko poza odcinkami, żeby was tutaj tym nie zamęczać, bo wiecie, ja to muszę wszystko wymyśleć i tak dalej. Więc myślę, że jakoś tak zrobię. Po prostu będą korytarze w prawo i w lewo, może nawet na wprost jeszcze coś zrobię, zobaczę. Ewentualnie jeszcze schodki niżej, bo tam dosyć nisko teren tutaj jest, więc troszkę bym miał małe pole manewru, a nie chciałbym na przykład, nie wiem, jakiś creeper mi się wysadzi i się zepsuje wszystko i by było dupa. Tak więc myślę, że zrobię to w ten sposób. Zejdę sobie tutaj, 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 tu będą schodki, tu będzie korytarzyk. Zejdę sobie tutaj. Zbuduję sobie tutaj korytarzyk i zbuduję sobie tutaj jakieś tam wgłębienie na enchanting table. Myślę, że to będzie bardzo fajny pomysł, żeby tak to jakoś rozbudować. No i jednak byliście za tym, żeby tu był portal, więc proszę bardzo, jest portal, bardzo fajnie to wygląda. Mamy wejście, mamy portal przed sobą. No myślę, że to jest całkiem spoko. No i może się tą sypialnię również przeniesie, żeby tak nie przeszkadzała, bo tak wiecie, tak żeby fajnie można sobie wbiec do domku i wbiec sobie do portalu, bo łóżko czasami może przeszkadzać. Dobra, schowajmy sobie te pierdoły. Enchanting Table niestety na razie mi się nie przyda, więc będę musiał naprawdę uważać, żeby nie zginąć. Mam 28 poziom i szkoda by było tak naprawdę to wszystko stracić. Nie pamiętam, czy kwarc się... Z kwarcu się od razu chyba robiło bloki, co nie? Dokładnie, block of quartz. Tak więc może sobie zrobię te bloki, tam 16, 17 będę miał. I a, tak się robiło filary. A jakoś inaczej się robiło jeszcze te takie... To się robiło półpłytki oczywiście. Bo jeszcze jakiś inny rodzaj... Aha, nie, czekajcie, bo to się chyba robiło tak, że z tego się robiło... Jeszcze raz. Z tego dopiero się robi chyba te... Nie. Dobra, na razie nie. Muszę to jeszcze, muszę sobie to przypomnieć przede wszystkim, bo ja z kwarcu tak naprawdę chyba nigdy nic nie budowałem, ale wyglądają naprawdę ładnie. Tu mamy ten taki totem jakby, tutaj mamy ten taki bialutki i jeszcze jest taki jeden rodzaj, którego na razie nie mogę zbudować. To myślę, że jakieś pomieszczenie sobie również na biało pierdykniemy. No to też na pewno kwarcu będę potrzebował od cholery, więc no jakaś tam wyprawa myślę, że do netheru będzie, ewentualnie sobie to zrobię poza odcinkiem. Tak więc przede wszystkim musicie napisać, znaczy musicie, bardzo Was proszę, żebyście po prostu napisali, czy chcecie serię z Minecraft Story Mode, ponieważ ja bardzo chciałbym to nagrać, ale chciałbym również poznać Waszą opinię, czy chcielibyście na przykład w moim wykonaniu zobaczyć właśnie tą gierkę. Tak, to po pierwsze. Po drugie, odnośnie muzyczki, czy nie jest za głośno, tak? Czy chcecie jednak faktycznie tą muzyczkę? No i oczywiście łapki w górę, mile widziane, jak najbardziej. Różne komentarze, ja sobie jeszcze pójdę się przespać i myślę, że zakończymy odcinek. No prawie pół godziny, lekko krótszy niż poprzedni, ale mimo wszystko dosyć konkretny, więc mam nadzieję, że mimo wszystko Wam się podobał.
Ja sobie zjem kotlecioka, muzyczka w tle sobie gra i zakończymy odcinek. Dzięki Wam jeszcze raz za oglądanie, trzymajcie się ludziska i na razie.